Życiowy i nasi, to ja dzisiaj jestem gościem. <laughs> Jesteśmy w sklepie Pasja Życia i tutaj panowie.
Mariusz Rzadkosz?
Dawid Siedlarczyk.
Miło mi u Was gościć, ponieważ mamy tu dużo wspaniałych bioproduktów. Dodam, że to jest Długa 84 tutaj w Krakowie.
Zgadza się. Tak.
I dzisiaj mamy tutaj wspaniałą kawę, ale myślę, że ja już nic nie mówię. Oddaję Wam głos, co tu polecacie, jak to wszystko.
No stworzyliśmy ten sklep, tą całą zamysł na samym początku z pasji do życia i tak to się wszystko, że tak powiem, poukładało i Dawid to zaczął po prostu rozkręcić, rozpropagować, ze względu na to, że no cenimy też przede wszystkim nasze zdrowie. No i tak to wszystko się rozwija i to jest tak jakby całość pracy Dawida tutaj włożonej.
Mhm.
Jesteśmy generalnie pasjonatami zdrowego odżywiania, zdrowego stylu życia i po prostu naturalnych produktów w zgodzie z naturą, w bliskości z naturą, po prostu lubimy też żyć. Pytaś o polecane, co polecamy dzisiaj szczególnie, tak? Możemy polecić wiele produktów, ale z takich wyjątkowych, ciekawych produktów to na przykład polecamy kosmetyki marki Sylveco, naturalne kosmetyki bardzo dobre, czy też produkty Ekamedica, które tam akurat nie będzie, chyba nie widać.
Mhm. Mhm. Ja myślę, że tutaj nasi słuchacze, oglądacze, jak my to mówimy, wypatrzą tutaj za naszymi plecami wszystko, co się da.
<laughs> Tak.
Także uważaj.
Oraz wiele naturalnych produktów, które mamy w sklepie, praktycznie zdrową żywność naturalną i ekologiczną i nie tylko.
Mhm.
Oraz oczywiście przepyszną kawę, którą mamy.
No, bo tak właśnie tu piłam, naprawdę jest dobra.
No przy okazji właśnie Dawid wyszedł z zamysłem, żeby stworzyć taką też mini kawiarnię dla klientów. Przy okazji taka coffee to go albo coffee to sit, też można siąść, sobie zobaczyć, po prostu poglądać produkty. Bardzo fajny po prostu pomysł, ciekawa kawa, bardzo dobrym patencie, także no nic tylko zapraszać.
Mhm. No właśnie tak widzę tutaj kawy z wszystkich stron świata i faktycznie tak jak jest napisane, to prawda jest.
Tak.
Tak samo jeszcze jak tu się były zadowolone i tak dalej. Także
No tak, no mamy tu wszelkiego rodzaju właśnie produkty żywieniowe, nasiona naturalne, zakwasy, soki tłoczone, naturalne, no i kosmetyki.
Tak, soki świeżo wyciskane.
Tak, tak.
Mhm.
mhm. No właśnie widzę tutaj miody, pyłek. Jeszcze tutaj ktoś nam podpowiada ciasta.
Tak, również zdrowe przekąski będą do kawy oczywiście.
Tak, tak.
Mhm.
Też dla kogoś, kto będzie sobie życzył, będzie to na zdrowym, może być również na zdrowym zamienniku cukru albo w ogóle bez cukru, na przykład z dodatkiem daktyli. Także polecamy, bo jest to zdrowa alternatywa tego, co spotykamy powszechnie.
Tak.
Tym bardziej też te wszystkie produkty, no wszystkie, większość tych produktów to jest tak naprawdę też sprawdzonych przez nas osobiście. Ja też wiele z tych produktów tu sam zamawiałem, Dawid też korzystał między innymi z pasieki z miodu, z firmy naszej polskiej Biosfarmy, także tutaj jest dużo takich produktów, które są znane na rynku, doceniane i przede wszystkim lubiane, także no, to jest też taka nasza główny zamysł, żeby wyjść do ludzi właśnie z takimi produktami, które są najbardziej odpowiednie dla zdrowia.
A na internecie można was znaleźć gdzieś? Macie jakiś adres i w ogóle?
Oczywiście.
Tak, no to jest to, cośmy, mówię, głowili się na samym początku, głowili, głowili, a się wygłowili www.pasjazzycia.pl, no bez polskich znaków, pasjazzycia.pl.
Mhm. Mhm. No to mamy wszystko. No to słuchajcie, to teraz nic, tylko tutaj przychodzić. W jakich godzinach otwarte?
W godzinach od 8 do 20 zapraszamy. Codziennie od poniedziałku do soboty.
Okej, właśnie chciałam spytać, jak to tam z niedzielą, to już wszystko wiemy. <laughs> Dobrze, no to...
Dziękuję serdecznie, zapraszamy tutaj na Nowy Kleparz, na Długą 84.
No, to jest tutaj, słuchajcie, zaraz po prawej stronie, jak się kończy ulica, aleje się tu kończą i tam się zaczyna Kleparz i to jest tu zaraz po prawej stronie, bo tak czasem te GPS-y pokazują. No, także to już wszystko wiemy. Dobrze, dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Kończymy transmisję.